Najlepsze dowcipy na Prima Aprilis zawsze wymagają odrobiny planowania i przygotowania. Przyznajcie, że nic nie bawi bardziej niż wasz najlepszy ziomek upokorzony na oczach całej klasy lub całego biura. Chcecie dostać w tym roku puchar za najlepszy prank? Sprawdźcie rzeczy, które dzisiaj dla was zebrałem. Zapraszam was na listę 10 super gadżetów do sprankowania znajomych na Prima Aprilis. Przy okazji na moim drugim kanale Polish Sausage pojawiła się dzisiaj nowa animacja o policji, więc jeśli chcecie się trochę pośmiać, to zapraszam. Numer 10. Macie wśród znajomych jakąś zakochaną parę? Sprankujcie ich taką oto świecą zapachową. Na pierwszy rzut oka wygląda ona jak zwykła świeca o zapachu jabłka z cynamonem. I tak też pachnie, jednak tylko przez pierwsze kilka godzin. Po tym czasie jej zapach zaczyna przekształcać się w śmierdzącego bąka z tyłka. Tylko wyobraźcie sobie, jak wspomniana para urządza sobie któregoś wieczoru romantyczny maraton z Netflixem. Praży popcorn, otwiera czerwone wino i zapala waszą świecę. Nagle po którymś odcinku Orange is New Black oboje zaczynają myśleć, że ich partner się właśnie spierdział i jeszcze bezczelnie kłamie, że to nie on. Numer 9. Znacie to uczucie, kiedy cieknący kran lub dziwny, nieustający odgłos w rurach nie pozwala wam spać lub pracować? Oto wkurzatron. Urządzenie, które przyczepiacie znajomemu pod biurkiem lub w innym niewidocznym miejscu, a to co jakiś czas zaczyna wydawać z siebie irytujący dźwięk. Wkurzatron potrafi bzyczeć, miauczeć, wydawać odgłos pukania do drzwi, a nawet wibrować, przez co wasz znajomy co chwilę będzie myślał, że dostał SMS-a. Jednak najlepszy moim zdaniem dźwięk to odgłos świerszcza. Wyobraźcie sobie, jak tu spokojnie można odrabiać pracę domową, mając świadomość, że gdzieś w waszym pokoju siedzi ogromny robal, który w każdym momencie może skoczyć wam na twarz. Numer 8. Każdy z was, kto kiedykolwiek zamawiał coś z seks shopu przez internet, na pewno modlił się, aby tylko opakowanie nie wskazywało jednoznacznie, skąd pochodzi dana przesyłka. Mama zeszłaby na zawał, gdyby odebrała paczkę dla córki z napisem Seksmasterka. To na szczęście jest tylko prank, a może aż prank. Zwykłe puste pudełko z napisem bigassdildos.com, czyli duże jebadła doodbytnicze.com. I jeszcze ten slogan: Thank you and come again. Przesyłkę zaadresowaną do waszego znajomego z karteczką Prima Aprilis w środku możecie nadać mu do domu lub do biura. Inne dostępne napisy to odświeżacze do smrodu z pochwy.com czy lekarstwo na małego penisa.com. Upokorzenia nie będzie końca. Numer 7. Podarujcie znajomemu mini zawał. Zostawcie mu pod wycieraczką samochodu spreparowany fałszywy mandat za złe parkowanie. Kiedy podejdzie bliżej, zobaczy, że to tylko żart i odetchnie z ulgą, wtedy sami podejdźcie do niego i poproście, żeby poratował was piątakiem. To naukowo udowodnione, że ludzie, którym właśnie spadł kamień z serca, są o wiele bardziej skłonni do pomocy drugiemu człowiekowi. Numer 6. Wasza koleżanka lubi, kolekcjonuje świece? Podarujcie jej takie coś. Zestaw do robienia własnych świec z woskowiny usznej.
Jak informuje producent na pudełku, wasze uszy są skarbnicą darmowego i nieograniczonego wosku. Jak wygląda jego pozyskiwanie? Przez cały dzień, czy to w domu, czy to w pracy, czy nawet na spacerze, nosicie na głowie specjalny hełmofon, który poprzez rurki wysysa z waszych uszu miodzik i transportuje go do specjalnego pojemnika. Gwarantuję wam, że takiej świecy to nawet Rafatus by nie zrobił. Numer 5. Zestaw naklejek z napisem aktywacja głosem albo aktywacja ruchem dłoni. A gdzie je nakleicie i kogo postanowicie nimi sprankować, to już od was zależy. Możecie na przykład w publicznej toalecie odłączyć suszarkę do rąk od prądu i kazać w ten sposób nieświadomym ludziom używać głosu, aby ją aktywowali. Jeszcze śmieszniej, jeszcze lepiej byłoby, gdyby na naklejkach była podana konkretna komenda, na przykład suszarko, wysusz moje dłonie, albo na automatycznym dozowniku papieru Google, podaj papier. Numer 4. Kojarzycie kultową scenę z drugiej części Kac Vegas, w którym dentysta zorientował się, że po pijaku zrobił sobie tatuaż Mike'a Tysona? Jeśli również macie w swoim towarzystwie osobę, która zazwyczaj zgonuje już w połowie imprezy, sprawdźcie sobie taki właśnie tribal i kiedy urwie mu się film, naklejcie mu go na twarz. Tatuaż działający jak typowe tatuaże z paczek chipsów jest oczywiście tymczasowy, jednak zdjęcia przerażonej facjaty waszego kumpla po przebudzeniu rano pozostaną z wami na zawsze. Numer 3. Szklanka lub kubek, na których dnie znajduje się napis Właśnie zostałeś otruty. Podajcie w nich swoim gościom jakiś dobry trunek. Wcześniej możecie wspomnieć na przykład o jakimś klaunie z Koszalina, który w niewyjaśniony sposób truje mieszkańców, aby podbudować trochę napięcie, i czekajcie na efekty. Na w miarę podpite dziewczyny prank na pewno zadziała idealnie. Numer 2. A teraz coś dla zwyrotnych rodziców. Pokażcie swoim dzieciom, co będą robić w przyszłości, jeśli nie będą odrabiać pracy domowej czy odmawiać paciorka. Zestaw gier wideo z kontrolerami ruchu, podczas których wasze dziecko będzie mogło zagrabić liście w parku, postać na zmywaku w londyńskiej restauracji, kopać rowy czy przerzucać kociom kupę jako stara panna. Gorzej, jeśli dziecku naprawdę spodobają się te czynności i postanowi zostać na przykład profesjonalnym grabarzem liści. Numer 1. Był już mini zawał spowodowany stresem, a teraz mini zawał spowodowany szczęściem. Podrzućcie swojemu ziomkowi torbę wyładowaną setkami tysięcy fałszywych banknotów. Jeśli chcecie dolać trochę oliwy do ognia, dodajcie do wszystkiego karteczkę. Oto twoje 500 000, szefie. Klocek w majtkach jeszcze zanim zdąży przeczytać to zdanie do końca, gwarantowany. Okej, i tym gwarantowanym jak 500 zł nagrody za drugą wpadkę z rzędu akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście również poprzednie, między innymi 10 dziwnych sposobów na obejście zakazu handlu w niedzielę. Tradycyjnie nowych widzów odsyłam również na moje inne kanały, w tym kanał z animacjami, gdzie jak już mówiłem, nowa animacja się pojawiła. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku, już jutro. Cześć, hej!